Partnerem tego materiału jest Adrian Kaczkowski, świadczący usługi z zakresu treningów indywidualnych oraz analizy wideo zawodników.
Miło mi powitać Państwa z Czeladzi, ze stadionu imienia Józefa Pawełczyka. Końcówka sezonu i mecz na szczycie pomiędzy CKS Czeladzią a Akademią 2012. Po poprzedniej kolejce przegranej z Czarnymi Sosnowiec gospodarze stracili szansę na awans do trzeciej ligi wojewódzkiej. Natomiast zawodnicy Akademii wiedzieli, że jeśli wygrają ten mecz, to zapewnią sobie awans na dwie kolejki przed końcem rozgrywek. Sędzią głównym tego spotkania był pan Ostap Petrica. Pierwszą groźną akcję stworzyli goście. Przy piłce Dawid Kopka podaje do swojego kolegi, ale piłkę przechwytuje Michał Strzawiński, strzela, ale Staniszewski świetnie broni. No to było pierwsze ostrzeżenie dla Czeladzi. Kolejna akcja to CKS Czeladź przy piłce Rogoziński świetnie podaje do Majcherczyka. Filip Urbanik nie przejmuje piłki, Majcherczyk strzela, ale piłka przelatuje obok słupka. No świetna okazja na przejęcie prowadzenia. Kolejna szansa to indywidualna akcja Kasjana Zdunika. Wchodzi lewą stroną, ścina do środka, strzela na bramkę, ale ten strzał zbyt lekki i nie stanowi zagrożenia. Kolejna szansa CKS-u, dalekie podanie za kołnierz Maxa Rodzika. Bramkarz z Jaworzna wybiega, strzela Rogoziński, piłka wychodzi na przedpole. Jarosiński strzela, ale piłka daleko od słupka. Dobra akcja CKS-u. Kolejna akcja, również CKS przy piłce Orkisz, podanie do Jarosińskiego. Ten nie zostaje zatrzymany przez żadnego gracza. Podanie do Majcherczyka, strzela, Feliksik broni, zakotłowało się pod bramką, dobitka, a całą sytuację wyjaśnia Jakub Morawski. No to była najgroźniejsza akcja gospodarzy. No tu powinna paść bramka. Łapie się za głowę Jakub Orkisz. No jak mogło to nie wpaść, zastanawiają się gracze CKS-u. Do niebezpiecznego starcia doszło w 29 minucie. Max Rodzik szarżuje, próbuje go zatrzymać Marcel Kopeć, po czym pada na boisko, doznaje kontuzji. No CKS Czeladź nie ma szczęścia do zawodników z Akademii 2012. Już w rundzie pierwszej również doszło do niebezpiecznego starcia, gdzie jeden z zawodników Czeladzi również doznał kontuzji. Miejmy nadzieję, że Marcel Kopeć szybko wróci do zdrowia. I mimo że gospodarze byli drużyną, która była bardziej agresywna, stwarzała sytuację, to na pierwszą bramkę musieliśmy czekać aż do 37 minuty i to właśnie Akademia 2012 przejęła prowadzenie. Kasjan Zdunik wprost na głowę Jakuba Morawskiego.
Cieszy się kapitan, cieszy się drużyna i mamy 1-0. Skakał Jędrusik, skakał Kopka, ale to nie przeszkadzało Morawskiemu na zdobycie bramki. Ale liderzy tabeli nie cieszą się długo z prowadzenia, ponieważ kapitalnym podaniem popisuje się Paweł Madejczyk. Przerzucił piłkę przez wszystkie formacje wprost pod nogi Majcherczyka. Ten lobuje bramkarza Akademii 2012 i mamy 1-1 przed końcem pierwszej połowy. No nie tego się spodziewali zawodnicy Akademii 2012, że stracą bramkę do szatni. Podanie Madejczyka to po prostu stadiony świata, a mecz zaczyna się od nowa. Pierwsza odsłona meczu za nami, wynik 1-1. Tuż po wznowieniu gry Akademia atakuje jako pierwsza. Rajd Szczawińskiego na bramkę CKS-u. Ciepliński próbuje go dogonić, Szczawiński strzela, ale piłka przelatuje obok słupka. Dobra, szybka akcja Akademii. A to akcja z 43 minuty. Akademia w głębokiej defensywie przy piłce Wiernek zakłada siatkę Paluszkiewiczowi. Od razu podaje na wolne pole do Szczawińskiego. Ten wychodzi na czystą pozycję sam na sam. Staniszewski broni. Piłka pada łupem Jachemczyka, który lobuje wszystkich graczy i kieruje piłkę do bramki. 2-1 dla Akademii 2012. Tu rewelacyjne, szybkie podanie Wiernka na wolne pole. Zaskoczona obrona Czeladzi. Tutaj co prawda Szczawiński nie wykończył tej akcji, ale od czego ma się kolegów? Jachemczyk przelobował Staniszewskiego, przelobował Rogozińskiego, który jeszcze próbował tą piłkę wyciągnąć głową, ale nie był w stanie. Akademia 2012 po raz drugi wychodzi na prowadzenie. 54 minuta i ponownie pierwsze skrzypce gra Szczawiński. Wygrywa pojedynek z obrońcami przed szesnastką, wchodzi w pole karne, strzela, ale Staniszewski świetnie broni, tym razem nie dał się oszukać. A Szczawiński gra świetne spotkanie, gra jak natchniony. Dobra akcja na zdobycie bramki. A to akcja z 62 minuty. Do bezpańskiej piłki doskakuje nie kto inny jak Michał Szczawiński. Wygrywa pojedynek z obrońcami. Tu w pewnym momencie doskakuje do niego trzech graczy. Nikt go nie może powstrzymać i z dystansu strzela bramkę. Piękna akcja tego gracza. No jest dzisiaj nie do zatrzymania. Michał Szczawiński. Cieszą się koledzy. Mieliśmy, zobaczmy, trzech piłkarzy, którzy no nie potrafili go zatrzymać. W bramce dla odmiany Oliwier Chruszcz, który też nie dał rady. No wspaniały mecz tego gracza. I Akademia odskakuje na dwa oczka.
A to ostatnia akcja tego meczu. Filip Jędrusik niefortunnie podaje do Michała Szczawińskiego. Ten decyduje się na asystę do Szymona Brandysa. Ten z pierwszej piłki strzela i zdobywa czwartego gola dla Akademii 2012. Zobaczmy świetne podanie Szczawińskiego. No nikt się nie spodziewał. A Brandys z pierwszej piłki strzela swojego pierwszego i ostatniego gola w tym meczu. Oliwier Chruszcz no nie miał za bardzo szans, sam na sam Rogoziński nie doskakuje. I CKS Akademia 1-4. Kończy mecz pan sędzia Petrica. CKS w pierwszej połowie zachwycił. Był groźny, częściej posiadał piłkę i miał więcej szans na zdobycie bramki, ale w tym meczu gospodarzy było stać tylko na pierwszą połowę. W drugiej połowie to lider tabeli przejął pałeczkę i przy kapitalnej dyspozycji Michała Szczawińskiego Akademia 2012 wygrywa to spotkanie i na dwie kolejki przed końcem zapewniła sobie awans do trzeciej ligi wojewódzkiej. Trzeba jednak przypomnieć i pochwalić drużynę CKS-u za jej ogromną przemianę. Jeszcze w poprzednich rozgrywkach do ostatniej kolejki walczyli oni o pozostanie w tej lidze, a dziś kończą sezon w czołówce tabeli. Na koniec orkiestra i fanfary. Ja przypominam o opcji wsparcia kanału. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, szczegóły znajdują się w opisie filmu na YouTube. Trzeba nacisnąć kafelek więcej. Do widzenia, do zobaczenia na juniorskich boiskach.